Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Najdłuższa przekątna sześciokąta foremnego ma długość osiem, wówczas pole koła opisanego na tym sześciokącie jest równe. Zobaczmy. Mamy taki prowizoryczny sześciokąt foremny, czyli wszystkie boki są tej samej długości. Zobaczmy, my wiemy, że najdłuższa przekątna, to jest jedna z tych trzech tutaj narysowanych, ma długość osiem. Czyli ten odcinek to jest cztery i ten odcinek to jest cztery. Tak samo tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Zobaczmy przy okazji, ta najdłuższa przekątna jest średnicą okręgu opisanego na tym sześciokącie. Rysunek nie jest idealny, dlatego ten okrąg, to koło wyszło jak ziemniak trochę, ale to jest po prostu z tego, że niedokładnie narysowany jest ten sześciokąt foremny. I teraz zobaczmy, mamy znaleźć pole koła. Pole koła to jest pi r kwadrat. A jaki jest nasz promień? No właśnie połowa przekątnej to jest promień. Czyli mamy pi razy promień do kwadratu, czyli cztery do kwadratu, czyli mamy szesnaście pi. To jest odpowiedź C.